Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem Anonimowy pięć cztery siedem, a to jest drugi odcinek z serii Zagrajmy w Symulację Oddziału Chirurgicznego dwa tysiące jedenaście. E, teraz będziemy mieli operację appendektomia. Jest to po prostu wyrostek, nie wiem, czy to dobrze czytam, e, appendektomia, nie wiem, e, ale to nieważne, po prostu wyrostek. Bierzemy start. Możecie sobie przeczytać, ja tego nie czytam. Dobra, nice. Kleszcze teraz, czyli te... Oj! Przepraszam. Pomyliłem się. Przeczytałem tylko kleszcze. Teraz kleszcze te. Dobra, jest na razie dobrze. No co? A, o. Nie zauważyłem, że to tak ma być. Ojej, co teraz? Co? Nie rozumiem. Kurczę. Czy ja mam coś wybrać? Jakiś skalpel?
Okej, jest dobrze. Kleszcze. Dobra, schowaliśmy. Teraz. Dobra. Oj. Dobra, i chyba ostatni raz. Dobra. Operacja uko- zakończona sukcesem. Możecie sobie przeczytać. No i yy, e, tak. Następną operację to będziemy mieli tonsilektomię. Po prostu usunięcie migdałków. No dobra, nieważne. Dzięki za obejrzenie. Cześć.